Co jest kur...
Cicho tam być, nie pyskować. Cóż, historia to nie są tylko książki, daty, fakty. To jest również realne życie, to jest również rekonstrukcja tej historii. Między innymi bractwa rycerskie zajmują się rekonstrukcją dawnego życia, jak i również innymi rzeczami. W książkach często macie tylko suche fakty, no oczywiście nie we wszystkich, ale z reguły lekcje historii są o tyle nieciekawe, że podaje się suchy fakt, datę, powiedzmy rodzaj jakiś tam budynku czy coś takiego i na tym kończy się wszystko. Właściwie z tego nic nie wynika. To nie jest życie. To jest coś mało ciekawego, mało interesującego, może dlatego historia w Polsce nie jest zbyt popularna. Na ogół młodzież w szkołach jej bardzo nie lubi, bo jest nudna i bezpłciowa w pewnym sensie. Tymczasem historia to jest życie, to jest wyłącznie sama ciekawa kwintesencja tego życia. No można powiedzieć, że pod Mitawą w tysiąc sześćset dwudziestym drugim roku odbyła się bitwa, dowodził Karol Gustaw, po drugiej stronie Krzysztof Radziwiłł i na tym skończyć. Tymczasem samo rozpoczęcie bitwy to jest coś fantastycznego, gdzie armia szwedzka już nieraz brała potworne cięgi od husarii, po prostu okopała się w takim miejscu, że nie można było się do niej dobrać. Wobec czego jeden z husarzy wyjechał przed szereg i zawołał do tych Szwedów po prostu: jeżeli nie jesteście skurwysyny, to wychodźcie w pole. No niestety, Szwedzi okazali się mało czuli na temat honoru swoich matek, okazali się skurwysynami, ale dzięki temu żywymi skurwysynami. Jest to pewna różnica. No wydaje mi się, że w ten sposób przedstawiana historia to łatwiej zapamiętać i datę, i bitwę pod Mitawą, i jeszcze parę innych ciekawych rzeczy. Polecam przede wszystkim książki, książki i książki. Nie uczcie się z hollywoodzkich filmów historii, bo to nie ma żadnego sensu. Zapraszam na A M A na Wykopie. Postaram się więcej ciekawszych rzeczy jeszcze wam opowiedzieć, o ile to będzie w ogóle możliwe w trakcie pisania. Ja wolę się zabezpieczyć.